Ziemi wydobywały chleb dla kraju, a w chwilach zagrożenia były gotowe tej ziemi strzec i bronić. Kochani rolnicy, w imieniu pasterza naszej diecezji i duchowieństwa przyjmijcie wielkie dziękczynienie za trud waszej pracy i waszego przywiązania do ziemi. Ale też proszę was, pozostańcie wierni tradycjom naszych praojców. To oni, wznosząc wzrok nad ziemią, kiedy ogarniali nim horyzont, to jakby łączyli niebo z ziemią. Do nieba zanosili modlitwę o urodzaj, o ziarno dla siewcy i ziarno dla chleba. To oni w imię Boże rozpoczynali każdy dzień i swoją pracę z Bogiem zaczynali i kończyli. Pozostańcie wierni tej prastarej tradycji. Ona wyraża najgłębiej naszą prawdę o sensie i owocności ludzkiej pracy i pracy rolnika. Szanujcie każde ziarno zboża kryjące w sobie cudowną moc życia. Szanujcie również ziarno Słowa Bożego. Niech z ust polskiego rolnika nie znika to piękne pozdrowienie: szczęść Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiajcie się tymi słowami. Przekazujcie w ten sposób dobre życzenia. W nich zawarta jest nasza chrześcijańska godność. Nie dopuśćcie, aby ją wam odebrano, niezależnie z jakiej motywacji, kusząc i łudząc niejednokrotnie dobrobytem, który dziś jest, a jutro przemija. W takim dniu jak dzisiejszy, kiedy stoimy przy ołtarzu, kiedy jesteśmy tak blisko Pana Boga, dziękując za trud tegorocznych zbiorów, chcemy jakby na nowo i jeszcze raz z głębi swojej duszy wyśpiewać: Nie rzucim, Chryste, świątyń Twych, nie damy pogrzęść wiary, próżne zakusy duchów złych i próżne ich zamiary. Bronić będziemy Twoich dróg. Tak nam dopomóż Bóg. Amen.
Powstańmy, teraz będzie miała miejsce, będzie modlitwa błogosławieństwa i poświęcenie tych pięknych wieńców dożynkowych. Prosimy księdza kanclerza, aby tą modlitwę odmówił i poświęcił nasze wieńce.
Z wdzięcznością przynieśliśmy do naszej świątyni pod sklepieniem niebieskim owoce ziemi i naszej pracy w polu i w ogrodach. Prośmy więc Boga, aby pobłogosławił owoce naszej pracy i aby nagrodził trud tych, którzy pracowali. Wszechmogący Boże, najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i wydobywać z niej coraz to nowe plony. Ty poleciłeś synom narodu wybranego przynosić do kapłanów owoce ziemi i snopy zebranego zboża. Przyjmij dziękczynienie za tegoroczne plony i pobłogosław te przyniesione tu dary, nowe wieńce, korony żniwne, owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nie zabrakło nikomu w tym roku pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich, którzy pracowali na roli, a nas naucz dzielić się Twoimi darami z każdym, kto będzie w niedostatku. A po doczesnym życiu niechaj nas, niosących pełne naręcza dobrych uczynków, przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica Maryja, najdoskonalszy owoc ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do wiecznego szczęścia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Chwalcie łąki umanione, doliny zielone, chwalcie cieniste gawiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gawiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami.
Wdzięczni Bogu za zebrane plony, módlmy się o dobre ich wykorzystanie i o zaspokojenie potrzeb wszystkich ludzi.
Boże, spraw, aby społeczna nauka Kościoła była inspiracją do rozwiązywania problemu głodu na ziemi przez rządzących państwami i organizacje międzynarodowe.
Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Boże, spraw, aby rządzący naszym krajem zawsze mieli na uwadze potrzeby rolników i polskiej wsi.
Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Boże, spraw, aby rolnicy i wszyscy pracujący na roli byli Ci wdzięczni za zebrane plony i z troską o chleb powszedni łączyli troskę o zbawienie własnej duszy.
Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Boże, spraw, aby bogaci nie niszczyli nadwyżek zboża i innych plonów ziemi, ale wykorzystali je na pomoc dla biednych.
Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Boże, spraw, aby ci, którzy ulegli nieszczęśliwym wypadkom przy pracach na roli, otrzymali serdeczną i troskliwą pomoc i opiekę.
Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Boże, spraw, abyśmy zawsze byli wdzięczni Tobie i tym, którzy nas żywią i bronią.
Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Boże nasz i Panie, przyjmij nasze dziękczynienie za zebrane plony i naucz nas korzystać z nich dla Twej chwały oraz pożytku własnego i bliźnich. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Teraz będzie miała miejsce procesja z darami ołtarza. Tą procesję prowadzą starostowie dożynek, pani Irena Sobaszek i pan Marian Bielak i pozostałe delegacje dożynkowe. I zapraszam tutaj do przyjęcia tych darów ofiarnych pana starostę Marka Onyszkiewicza i pana wójta Wiesława Różyńskiego.
Panie starosto, panie wójcie, przynosimy bochen chleba, symbol obfitości i dostatku. Niech ten chleb będzie symbolem naszej ciężkiej pracy.
Dziękujemy za ten piękny bochen chleba, symbol pracy ludzkiej i błogosławieństwa Bożego, które tej pracy towarzyszyło. Obiecujemy, że będziemy go dzielić sprawiedliwie.
Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Benedyktem, naszym biskupem Wacławem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętymi apostołami, ze świętym Izydorem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.